Panie kapitanie, jak wyszkolić pilota F-16?
To jest no, niestety bardzo długi proces. Każdy z tych pilotów, kandydatów na F-16 najpierw musi ukończyć szkolenie IFF, czyli Initial Fighter Fundamentals. Idzie ono dwutorowo, głównie w Dęblinie na samolotach M-346 Master, ale również póki co korzystamy z usług amerykańskich na T-38. Dopiero po ukończeniu takiego szkolenia i przesiewie, że tak powiem, pilot może przystąpić do szkolenia na F-16.
Ile ten początkowy etap trwa do tego przesiewu pierwszego?
To znaczy, też ciężko powiedzieć, bo tutaj mówiliśmy o tym etapie zaraz przed F-16, bo wcześniej jest całe szkolenie podstawowe na samolotach typu Orlik, na samolotach typu Master szkolenie podstawowe, dopiero potem jest IFF. Więc to trwa około 2 lat, powiedziałbym, zanim taki pilot jest w stanie w ogóle podejść do F-16. 2 do 3 lat bym powiedział. I ten proces cały szkolenia na F-16 oczywiście zaczyna się najpierw szkoleniem naziemnym, które odbywa się tutaj na terenie naszej bazy, gdzie oddajemy naszych poruczników, podporuczników pod pieczę instruktorów cywilnych, którzy przerabiają z nimi bardzo wiele zagadnień, jeżeli chodzi o budowę maszyny, o podstawy tak naprawdę tego samolotu, nie wchodząc w żadną taktykę i jakieś zaawansowane użycie, omawiają z nimi lądowania, procedury różnych podejść do lotniska, instrumentów i tak dalej. I dodatkowo wykonują z nimi też część lotów na symulatorach lotu, gdzie oni są przygotowywani do tego, żeby zasiąść w kabinie. Ten proces jest dość długi, trwa około miesiąca, sam ground school, czasami troszeczkę dłużej w zależności od dostępności różnych czynników, ale docelowo staramy się, żeby pilot, który wsiada do tego samolotu na swój tak zwany TR-1, czyli pierwszy lot na samolocie F-16, w zasadzie już wszystko wiedział, jak się robi, tylko teraz trzeba go nauczyć tej rzeczywiście drążkologii tego wszystkiego. Czyli w teorii chłopaki do nas przychodzą i są już przygotowani do tego wszystkiego, wiedzą doskonale, jak wykonywać ten krąg nadlotniskowy w teorii plus symulator. No teraz trzeba przekuć to na działania realne. I potem zaczynamy cały B-course, który trwa też około 9 miesięcy do 12 miesięcy. I wtedy pilot jest już gotowy do służby jako Basic Mission Capable Wingman, czyli do misji podstawowych.
Czyli to jest ta podstawowa wersja pilota F-16.
Tak, to jest taki pilot, który jest w stanie się oderwać, wylądować i bezpiecznie polecieć do strefy, wykonać podstawowe zadanie i sobie z tym poradzi. Potem rozpoczynamy trudniejsze szkolenie Mission Qualification Training, po którym pilot otrzymuje status CMR, czyli Combat Mission Ready. I wtedy dopiero ten pilot jest rzeczywiście gotowy do działania w każdych warunkach pogodowych, w każdym możliwym miejscu na świecie, w każdym rodzaju misji.
No właśnie, a jeśli chodzi o tę zdolność pilota bojowego, bo do tego jesteście przeznaczeni, jak tutaj wygląda szkolenie do tego momentu, kiedy pilot może wykonać właśnie taką misję bojową?
To znaczy to samo szkolenie Mission Qualification Training już jest bardziej nastawione bezpośrednio na zaawansowaną taktykę tego samolotu. Tutaj też wymagania odnośnie naszych studentów też podnoszą się znacząco, wymagamy od nich dużo więcej, bo nie oszukujmy się, to już jest w tej chwili na szali ich życie. Nie zawsze dowódca ugrupowania jest tym, który ich uratuje od wszystkiego. Oni sami muszą posiadać wystarczającą wiedzę, doświadczenie, umiejętności, żeby wybronić się z potencjalnych zagrożeń i też potrafić ofensywnie używać swoich umiejętności w sposób, który spowoduje odpowiednie zniszczenie na terenie przeciwnika.
Mhm. Dzisiaj swój pierwszy lot wykonało dwóch panów, poruczników.
Tak jest.
Na czym polegał ten lot? Jakie zadanie musieli wykonać?
Ogólnie szkolenie na F-16 jest, jak to się mówi, compartmentalized, to znaczy jest podzielone na szczegóły, na pewne informacje, które piloci muszą przyswoić w danym okresie. To znaczy, że pilot, który leci na swój TR-1, nie musi jeszcze wiedzieć, jak się operuje radarem, nie musi wiedzieć, jak się operuje różnymi systemami zaawansowanego tego samolotu, ma się nauczyć po prostu dolecieć do strefy, bezpiecznie wykonywać w niej zadania typu akrobacje i poznawanie charakterystyki lotnej tego samolotu i nauczyć się nim lądować. To jest wszystko, czego od nich teraz wymagamy. Samolot F-16 jest samolotem sterowanym cyfrowo, fly-by-wire, który ma pewne specyfiki, których też trzeba się nauczyć, trzeba się do nich przyzwyczaić. Sam fakt, że drążek się nie rusza, tylko wyczuwa naszą siłę, to wszystko wymaga po prostu treningu. I to właśnie z nimi ćwiczymy, pokazujemy im w ramach różnych manewrów, jak samolot zachowuje się na różnych wysokich kątach natarcia i co robi w pewnych manewrach. I potem, jak już wykonamy swoje zadanie w strefie, wracamy tutaj nad piękne lotnisko w Krzesinach i jak to się mówi, tłuczemy kręgi do upadłego, to znaczy ile paliwa zostało, tyle kręgów. My dzisiaj zrobiliśmy bodajże 13 czy 14 kręgów nadlotniskowych, więc każdy następny, pierwsze wiadomo nie były najlepsze, ale każdy następny już był coraz lepszy i pozwoliło to nam ostatecznie w ostatnim kręgu bezpiecznie wylądować, co zrobił bez żadnego mojego inputu, że tak powiem, mój student, więc jestem zadowolony.
W czasie takiego lotu pan siedzi za pilotem, za szkolącym się pilotem.
Tak jest. Tak, siedzę tam, mam możliwość przejęcia kontroli nad samolotem w każdej chwili i to jest tak naprawdę moje główne zadanie, być takim jakby bezpiecznikiem, bo zakładamy, że ci piloci już pewną wiedzę posiadają z symulatorów i teraz musimy po pierwsze, to jest taka chyba najtrudniejsza sztuka bycia instruktorem, ile dać tego sznurka, że tak powiem, bezpieczeństwa temu studentowi, na tyle, żeby on poczuł się swobodnie, to znaczy, że on jest in control of the situation, ale nie na tyle, żeby się na tym sznurku powiesił. Więc to też wymaga doświadczenia od instruktora, żeby wiedzieć, kiedy rzeczywiście należy zabrać samolot studentowi, bo coś złego się zaraz wydarzy, a kiedy pozwolić mu samemu nauczyć się pewnych rzeczy na własnych błędach. To też nie jest sztuką za każdym razem, jak student coś skopie, bądź źle podejdzie, bądź nie takie parametry ustawi, zabrać mu stery i pokazać mu, jak się to robi. To nie jest, nie tędy droga jest do nauczania. Człowiek tak naprawdę jest zwierzęciem prostym i uczy się głównie na swoich błędach. Można wykłady robić godzinami, ale dopóki tego po prostu nie będziemy ćwiczyć, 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 to tego człowiek się nie nauczy. No i tak było też dzisiaj.
Okej, a zostać instruktorem, jaka tutaj jest ścieżka? Bo to jest ten najwyższy level waszego wyszkolenia, prawda?
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie najwyższy, no jest też najbardziej wymagający, nie oszukujmy się. Wymaga bardzo dużej ilości pracy. Szkolenie instruktorskie jest najtrudniejszym szkoleniem na każdym typie tak naprawdę, czy to na F-16, czy na F-35.
Przeprowadzacie je tutaj w bazie, czy to jest...
Tak, przeprowadzamy dwutorowo, mamy również sloty tak zwane w Tucson w Arizonie, gdzie wysyłamy ludzi na instruktorkę i też tu w Polsce mamy właśnie dwóch w tej chwili studentów, znaczy już pilotów doświadczonych, którzy przeszkalają się do bycia instruktorem.
Mhm. Czy oprócz umiejętności związanych z pilotowaniem samolotu, musicie też mieć jakieś dydaktyczne?
Tak, zdecydowanie. Piloci wybrani do zostania instruktorami są wybierani przez gremium tak naprawdę instruktorskie, przez dowódcę bazy, który jest organizatorem lotu i inne zaangażowane osoby w proces planowania tych lotów.
Mhm.
I tak, to jest jeden z elementów, który oceniamy, jest ich osobowość, umiejętność przekazywania wiedzy, ich charyzma, to jakimi są ludźmi, jak się zachowują w powietrzu i na ziemi. I dopiero potem z takiego człowieka można zrobić instruktora. Także to nie jest tak, że zawsze pilot, który ma, jak to się mówi, nabitą łapę i świetnie lata, nadaje się do bycia instruktorem. Więc no, wybieramy tych ludzi z dość dobrą, myślę, precyzją i uważam, że nasz proces sprawdza się, że nasi instruktorzy są naprawdę wysokiej klasy i utrzymujemy to na wysokim poziomie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.